Witam serdecznie. Chłopy, jestem w trakcie treningu. Ogólnie klatę robię we wtorek tak całościowo, że robię płaską i skos i rozpiętki, ale w sobotę, czyli dziś, robię typowo tylko ławkę płaską z tricepsem. Bo po prostu lubię robić płaskie wyciskanie i moja klata po prostu musi być sowita. Także ja już tu jest 110 kg, dwie serie zrobiłem setką. Jestem w trakcie też tricepsa, także pokażę Wam serię łączoną, klatka z tricepsem. 12 razy 110. To jest już trzecia seria robocza ogólnie. Pytacie się, że ruchy może za krótkie, że nie ma tu takiego typowego wyprostu. Powiem Wam krótko. Ronnie Coleman tak ćwiczył, Branch Warren tak ćwiczył i mnóstwo, mnóstwo zawodników, którzy wygrywali największe zawody. Arnold Classic, Mr. Olympia. Także ja tak robię i jest git. I od razu przechodzimy na serię łączoną. O. To jest piąta seria na triceps.
Ogólnie polecam Wam łączyć ćwiczenia. Na przykład robić serie łączone. Robię klatę, wbijam na serię tricepsa w międzyczasie, bo większość ćwiczy FBW, pojedyncze ćwiczenia, albo splitem. Jadę klatę, potem drugie ćwiczenie i trzecie na klatę, potem osobno biceps. Spróbujcie zrobić klatę, łączyć z tricepsem. Na przykład robię serię wyciskania, idę serię na triceps. Ogólnie ta siła będzie trochę mniejsza wtedy, minimalnie na wyciskaniu na ławce, bo ten triceps będzie podwójnie męczony, ale polecam. Ja tak ćwiczę, ja tak robię i polecam naprawdę spróbować. Także, żebyście mi byli! Pozdrawiam.